Wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś. Jak ten czas powoli leci, pierwsza, druga, pół do trzeciej, do dziewiątej jeszcze tyle, tyle godzin. Gdyby zrobić jakieś czary, ponapędzać te zegary, by dziewiąta była już. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa na konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie żona i nas rozdzieli. I umówię się znów na dziewiątą z mecenasem, tak jak dziś. I umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś. Drodzy Państwo, e, ja od dziewięciu lat nie mam telewizora. To znaczy, nie dlatego, że nie mogę mieć, bo już wielu ludzi jak się dowiadywało, że, że nie mam telewizora, to albo żona mówi o tym, że nie mamy telewizora w domu, to słuchaj, ja mam taki stary w domu, to ci dam. To nie o to chodzi, po prostu nie oglądamy telewizji, ale był taki czas, kiedy miałem ten telewizor, a w zasadzie jeszcze wtedy mieszkałem z rodzicami, czyli, czyli było to no naprawdę parę ładnych lat temu. I wtedy e, oglądałem taki cykl e, programów telewizyjnych, który nazywał się Biesiada. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie.
E, tam była biesiada śląska i biesiada jakaś staropolska i wiele różnych, rozpoczęło się od takiego wesela, a potem taki serial powstał y, estradowy. E, I między innymi była biesiada, podczas której prezentowano właśnie te piosenki. Między innymi te piosenki, bo później jeszcze w drugiej części piosenki okresu wojennego. Drodzy Państwo, ja od tamtego czasu, a ten recital śpiewam już naprawdę sporo lat, od tamtego czasu postanowiłem zapowiadać inaczej pewną piosenkę. Piosenkę, którą za chwilę Państwu zaprezentuję, ponieważ zapowiedź e, ówczesnego, e, tamtejszego konferencjera spodobała mi się tak bardzo, pomimo że nie, nie do końca jest w klimacie naszego dzisiejszego spotkania, to uznałem, że jest najwłaściwszym sposobem zapowiedzenia tej piosenki. Szanowni Państwo, e, przyszedł sierpień roku trzydziestego dziewiątego. Piosenka, którą za chwilę Państwu zaprezentuję, od niedawna gościła na estradach warszawskich. Od niedawna można było ją usłyszeć w radiu. Ale tak naprawdę stała się na swój sposób symbolem tamtego czasu. Czasu, w którym nad Europą, a na tę chwilę najbardziej nad Polską zawisły bardzo ciemne chmury. I wielu ludzi, a mam tu na myśli młodych bardzo ludzi, którzy myśleli o swojej przyszłości, o tym, co będą robić niebawem, kiedy wejdą w dorosłe życie. Przede wszystkim chciało żyć i kochać się z kimś, być z kimś, spotykać, cieszyć się tym, że są. Ale świat chciał inaczej, los chciał inaczej i bardzo wielu młodych ludzi, dziewcząt i chłopców spotykało się w sierpniu po raz ostatni. Czasem to spotykanie wypadało w niedzielę.
Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że skończyło się. Dziś przyszedł drugi, bogatszy i lepszy ode mnie i wraz z tobą skradł szczęście me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. To ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstajemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz.
Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała. A co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione, skończyło się. Pytasz, co zrobię i dokąd pójdę, dokąd mam iść, ja wiem. Dziś dla mnie jedno jest wyjście, ja nie znam innego, tym wyjściem jest, no mniejsza z tym. Jedno jest ważne, masz być szczęśliwa, o mnie już nie troszcz się. Lecz zanim wszystko się skończy, nim los nas rozłączy, tę jedną niedzielę daj mnie. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała. A co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione. Skończyło się. To nie był jeszcze koniec, bowiem koniec nastąpi dopiero teraz. E, oprócz tego, że żyjemy w takich e, bardzo wyzwolonych e, czasach, kolorowych, to żyjemy w czasach bardzo czarodziejskich. Mamy na przykład takich e, magów, którzy potrafią sprawić, że potężny wagon kolejowy unosi się w powietrze na oczach setek widzów, w tym powietrzu się rozpływa.